I feel bad, bad, bad about it, but I wanna do it again.
Tak, youtubery. Koniec dyskoteki. Wyłączam tutaj wszystko. Zaczynamy meczyk. Legendarny orzeł. Zaczynamy od nowa. Tak naprawdę całą serię. Jeszcze się nie przywitałem. I halo, halo, witam youtuberów. Brudny z tej strony. No, tak jak powiedziałem, zaczynamy po przerwie orzełkowej, bo nie było. Bo spadłem, dałem się zrobić w ciula. W lobby spadłem. I tego. No i arsenał zaznaczam chyba, nie? Chwila, jeszcze jest 14, więc coś może tutaj wyłuskam z tych. Tutaj. O, normalne, dał miraża, no.
A ja myślałem, że serio chcecie w agencji grać. <laughs>
Ogólnie tak tutaj wiecie, tak miraż, mapka, wiadomo tego, ale tak dla początkujących to innej mapki niż miraż w tej grze nie ma, także nie łudźcie się, że tutaj wiecie, jak widzieliście na YouTubie jakieś inne mapy, fotomontaż, to naprawdę to jest tylko miraż, nie? Jest mój Mirosław ulubiony. Śni mi się po nocach, wiecie? Dobra, jedziemy z nimi. Siema panowie, siema.
Siema.
Siema!
Witam, witam.
Pomału, co?
Robimy to tak, wybiegniecie w 3B.
No.
No ci z przodu, a ja z Bolo idę na cicho.
Dobra. Dobra.
Siema.
O, taktyka jest. Po głowie.
Short jest.
Tak, jest i kuchnia. Dawajcie, wbijajcie. Wszyscy tu już są chyba. Kurwa, co ja na gutka nie przełączyłem, sorry. Oni nic nie wiedzą. Powinni to ugrać, ty. Aż się herbaty napiję z wrażenia. CT lecą dwóch. Ostatnich dwóch CT. Gdzie wychylasz? Po co? No, dobrze. Ugrane. Dobra taktyka, podoba mi się.
Chodź busnę. A, niepotrzebnie hazard.
Plecy im daj, plecy idę. Dobra, jedziemy normalnie. Wszyscy tu są, ty. Nice. <laughs> Mogłem ich pozamiatać ładnie. Powoli, powoli.
Pod drewnem akurat coś takiego.
Palące, palące, palące.
Dwóch tam jest. Jest jeden.
Kurde, nie znam spraya z tego. Ole, ten rozdał, ty.
Dobrze.
Nie znam spraya z tego maka, nie? O, cheaty musi odpalić. Bo kurde, skończyły. Co on? <laughs>
Wywaliło go czy coś?
Nie wiem. Nice.
Mówiłem, że lepiej mi z tego idzie, kurwa.
CT, CT jest.
O, CT. Czekaj, ten smok zejdzie tylko.
Leży.
Nie, nie, dobra, bruda, z plan.
Plantuję, no.
CT idzie, na blisko was.
Tak, jest.
O Jezu.
Obity, minus 20. Chodzi.
Konektor. Konektor.
Kurwa, co ja nie wiem. Ole, wszedłem i strzelałem, ty. Nie wiem, jak jakiś silver.
Idzie.
Oj. Dobry.
Ładnie.
Ten jak rozdaje z digla.
Bardzo ładnie.
Dobrze siada.
A te gry kurwa wchodzą, no dziwo.
Dobry jest gościu z digla.
Kurwa, ale chuj, ja to scoutem lubię biegać.
Dżungla i CT, ta?
No CT głównie.
CT i dżungla.
Podchodzi ci. Chody.
<laughs> Taka na standardzie ciężko ci będzie robić.
Kurwa. Na tamtym się skupiłem.
Ajaj, był dobrze.
Aj. Ole siedzi łapa, jasny gwint. Od tego grania w CS-a i siedzenia w domu, to ci wam powiem, że forma idzie normalnie.
Ładnie mówię. Proszemy.
AWP tam.
Leży. Jedziemy z nimi!
Dwóch nam idzie jest. Jeden w oknie, drugi w konekcie siedzi.
O, ja mam pakę, czekajcie.
O jest. O, jest po głowie. Smak. Wchodzi.
Biję białe. Już wyszedł ty? Gdzie ostatni? Teraz dupcać trzeba. Kurwa, nie zdążymy. Ty, no wywali mi AWP, ty. Wywali mi AWP. Łe. Mało info. Coś, jak jest akcja, to oni nic nie mówią. Cicho siedzą i takie jest, no.
O ja pierdolę, wyższy short. Cofnął się. Uciekł short.
Brawo, bardzo
O. Porobieni, kurwa, lekko.
Wyjebał mu!
<laughs> Tak czułem, że tam siedzi gdzieś. Okno, jeden, lewo. Leży.
Gdzie on?
Oj, nice. Dobrze, idzie. Żeśmy się rozkręcili z chłopakami. O, wam powiem, że po tamtej akcji się zagrzałem. Lubię takie akcje właśnie. Trochę oddechu złapać. Leży connect.
Leży.
Jest jeden ten, w dżungli jeszcze. Rotuję do kuchni. Nie, jest tu ciągle.
O kurwa, nie trafiłem. Jest kuchnia.
Ostatni kuchnia. Nie, sorry. Dżungla jeszcze jeden.
Side już.
A, dwóch już jest tu. Kurwa, jak on przeszedł tak szybko, ty?
A wupa na ławce.
Jak? Ale przeszedł szybko, ty. Łe.
<laughs> Komu podałeś to info na koniec?
Nie wiem, myślałem, że teammate żyje.
<laughs>
Connect. O nie.
CT.
Tarapaty, gościu. Kurwa, no nie, dobrze. Fisherman jest dobry.
Na blisko, side.
Dostał. Dobrze. On jest dobry.
Piękny jest ten skaw z digielkiem. Jebać cię.
<laughs> Jebać cię. Dżungla leży. Pakę trzeba wziąć. Idę po pakę. Żeby on przy pace nie siedział. Amenda. Przy pace siedzi.
Jeszcze jeden chyba.
Short jest chyba.
Dżungla jeden.
Tak, dżungla jest. Leży.
Kurwa, się wystraszyłem.
Tata, ostatni. No. Rozdał na koniec połówki. 20 na 8.
B, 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 wszystko B.
Dobra, dobra, dobra.
B.
Dobrze. Dawaj Fisher Kolka tam.
Short, pod short.
Nice. O, dajcie coś.
Side ławka, side ławka. Ławka ostatnia.
O kurwa, ty. O kurwa.
Ale wam wypierdolił wszystkim.
Ja.
<laughs>
Żeśmy się w linii ustawili niepotrzebnie.
Dobrze zagrał gościu. Ja bym pracował ogólnie.
No. A. A jadą, a jadą. A jadą. No nie no. Kurwa.
Dwóch CT jest.
To ten Fisherman.
Nie wiem.
Nie wiem.
Dajemy na idy, na rampę same? Kurde. Czysto. Nie, jest na górze.
1 minus 62.
Oj, oj, oj. Ty, jeszcze coś ugrał tutaj. No, ciepło się zaczyna robić.
Ale wy tam po głowach dostali od ciebie.
I w gierce, i mi się zaczyna ciepło robić.
No, mieli po 2 HP.
Czysta ławka. W smoku może siedzi. A.
Aha, aha, aha.
Jakaś broń? Coś było tu? Chuj. A coś? U, dobrze. Chciałem mu głowę sprzedać.
Ładnie.
A coś? Wyszedł. Jeszcze jeden.
O Boże.
Nice. Ło! Chaos jest, wam powiem, chaos trochę. Nie wiadomo co, gdzie kto patrzy i tak dalej, więc to jest takie... Na wyczucie trzeba to grać. Tak. Jadą.
O Boże. Leder jest awka, leder awka.
Uda się? Chuja się uda. Ugrywam normalnie tam. Idę im najebać. No. Tak. No. Także tego. Najebane. Dobrze. Easy. Easy. Ostatnia runda została. Ale leżą. No ładnie, żeś się tu rozłożył, gościu. A, rampa. Pałac, rampa, dawajcie, a jest.
Aby Under B chyba. O Jezu, wyleciał mnie wszystko.
Kurwa. Ten smoke tamtego gościa był tak chujowy, że nie mam pytań. On zawsze co rundę rzucał takiego, nie?
To B będzie. Cofaj się, po cichu.
No, jeszcze widzę nie ostatnia runda chyba, co?
Ładnie.
Czy Bolo?
Jest B.
Coś ugra tutaj, Bolo.
I dobra, dwóch na jeden.
Dawaj, Bolo, dawaj, dawaj, przyspieszaj, bo fioletowy leci też. Macie smołę. Pałac ostatni, macie smołę. Nice. GG. GG, guys, GG, dobra, dobra gierka. No. Nice. I na orzełkach pierwszy meczyk po przerwie. Dzięki, panowie.
Dziękuję.
26 na 15, elegancko. Widzę, że takie przerwy od CS-a dobrze mi służą. No, coś tam jeszcze dostałem. U, chłodziwo. No, marzyłem o tym, wam powiem. Marzyłem. A w sumie se nałożę. Dobra. Będę odmeldowywał po meczyku. Na grupkę zapraszam serdecznie moich tutaj oglądających widzów. I do formalności, do lajka, do suba z dzwonkiem i do komentarza. Zachęcam serdecznie, dziękuję z góry. No, do następnego. Tyle. Tak, taki fajny dzień dzisiaj. Na razie, siema. <laughs> To ja pierdolę.